Zdjęcia profilowe to nasza wizytówka w internetowym świecie. Na każdym serwisie społecznościowym zaczynamy oglądanie profilu właśnie od zdjęcia. Publicysta John Milward przeprowadził eksperyment związany z oceną zdjęć profilowych. W tym celu założył on 10 sztucznych kont na serwisie randkowym, 5 dla kobiet i 5 dla mężczyzn. Jak się okazało, informacje zawarte na stronie nie miały absolutnie żadnego znaczenia. Liczyła się tylko i wyłącznie atrakcyjność osoby na zdjęciu. Wiele serwisów od razu zaznacza, że brak zdjęcia profilowego równa się z brakiem szansy na przykład na znalezienie drugiej połówki. Jednak mało kto ostrzega przed tym, iż ludzie często oszukują podczas zamieszczania zdjęć. Odpowiednie kadry, poprawki w Photoshopie czy choćby zwykła gra światłem mogą wprowadzić odbiorcę w błąd. A to bolesne, szczególnie na serwisach oferujących poznanie partnera. W takim razie jak oszukują i jak nie dać się oszukać?
Jak? Pomożecie? No.
Nasza seria prezentuje, jak żyć i przeżyć we współczesnym świecie. Umiejętność rozpoznawania przerobionych i boleśnie kłamliwych zdjęć to w dzisiejszej rzeczywistości absolutna podstawa przetrwania. Pierwsza metoda oszukiwania to odpowiednio skadrowane zdjęcia. Odbiorca nigdy nie będzie wiedział, co znajduje się poza kadrem, a ta informacja może być bardzo pomocna, szczególnie w odrzucaniu potencjalnego kandydata. Drugi rodzaj oszustwa to poprawki w Photoshopie. O ile usunięcie paru zmarszczek czy pryszczy nie jest zbrodnią, to totalna manipulacja swoim ciałem przynosi niekiedy nie tylko zakłamane, ale i groteskowe efekty. Trzecią, często spotykaną metodą manipulacji jest wstawianie zdjęć nieaktualnych, czyli pokazujących nasz stan sprzed paru lat. Tak więc, gdy liczymy na przykład na wysportowanego modela, możemy dostać go w wersji 10 lat później. Ostatnią, często spotykaną szczególnie wśród pań metodą jest wrzucanie zdjęć zupełnie innej osoby, najczęściej supermodelki bądź innej bogini piękna. Dla mężczyzn jest to szczególnie bolesna pułapka. Dlatego pamiętajmy, by dokładnie pytać o szczegółowe dane naszego potencjalnego partnera, szczególnie jeżeli zamierzamy poznać go w realu. W przeciwnym wypadku może nas czekać niemiła niespodzianka.